Przyszły rok zapowiada się być totalną petardą. Mamy trzy gry na samym już starcie. W styczniu trzydziestego Spider-Man, e, zaraz po tym jest Kingdom Come Deliverance, gdzie sobie obejrzymy teraz live action. Zaraz po tym Ubisoft wydaje Assassin's Creed Shadows, także fajnie nas tutaj obdarowują. Zobaczymy, moi drodzy, jak będzie potem. Gdzieś tam Gothic Remake oczywiście, ale to później pewnie się pojawi. No i co? Jakieś wieści z Wiedźmina powinny być w sumie, bo dziesięciolecie. Także obiecujący jest. Może jeszcze nawet gdzieś bomba wystartuje, wyleci w ciach G T A sześć, pokaże się nam się gdzieś może jakiś lepszy gameplay, ukazanie go, bądź nawet jakaś premierka czy cokolwiek. Moi drodzy, live action, sprawdźmy sobie, jak Henryczek, to ja w to wchodzę. Co my tu mamy?
PEGI eighteen.
To będzie taki chyba pokrojowy, e, przedstawiający lekko gameplay, jak i też chyba samy, samą w sobie historię miasta Kuttenberg. Ach. Superancko. W roli głównej Henryczek, tak?
Ah, Kuttenberg, a true medieval wonderland. A hidden treat for the lovers of Gothic architecture, narrow streets, and tiny pubs. A calmer and slicker brother of Prague, only with no tourist traps and large crowds of people salivating on their phones.
O, ciaru, ciary, ciary, ciary. Jaram się niesamowicie na tę grę.
But back in the late Middle Ages, Kuttenberg was one of the most
jedenaście minut w ogóle trwa. Ciekawe.
significant cities in the Holy Roman Empire. It was a place pulsing with business,
Kuttenberg tysiąc czterysta trzeci. I ciach, od razu pokazówa, moi drodzy. To oglądaliśmy sobie na... Jest jakiś jeden filmiczek ode mnie z samego gameplayu. To tam już bardziej zagłębiałem się, jeśli chodzi o stricte takie aspekty, co jest na silniku i itp. Itd., więc polecam zajrzeć. Natomiast tutaj będziemy oglądać tylko jakiś taki zarys, tak? Albo podebrane właśnie z poprzednich ich materiałów promocyjnych um, filmiki jakieś. Zobaczymy, co tu będzie natomiast.
craft, wealth, and pleasure.
No, elegancko.
But not everything in the city was thriving. Certain parts of Kuttenberg were plagued by the demon alcohol, misery, and violence.
Ale to jest piękne, moi drodzy. To jest to, w czym się zakochaliśmy, bo jest pokazana klasa społeczna od najniższej do najwyższej. Są te kontrasty, niekontrasty, przede wszystkim rozwój, progres też naszego bohatera i to jest cudowne. I tak w sumie też mamy w duchu, jako Polaczkowie. I to jest piękne. To jest piękne.
And all of this will soon be experienced by you, through the eyes of a young lad called Henry.
Oho.
In Kingdom Come, Deliverance two, you'll be taken on An unforgettable journey along with your noble friend, Sir Hans.
Oho. Co tam mamy? Ale chyba nie będę musiał nic zasłaniać. Jana Ptaszka.
The two reckless young men embark on a series of perilous adventures,
Okej. Jan Ptaszek. Ej, troszeczkę na początku, oczywiście nie spoilerując pokrojowo, zalazł nam za skórę, potem jakoś tak nagle spokorniał, nie? Także spoko, Jan Ptaszek, okej, z Henryczkiem.
leading them right here to the untamed metropolis of Kuttenberg.
A to będzie kontrast pewnie, nie? To duży kontrast będzie, zobaczymy. I zawijamy do Kutnej Hory. Du, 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 du. Du, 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 du. Live action i seria. Będzie jakaś pokazówa.
Okay, so I think the church should be just around this corner.
Kuttenberg dwa tysiące dwudziesty czwarty.
I think a pub should be behind every corner here.
Tom McKay, Luke Dale.
Ha! Found another church for you. And the map says it's called the Church of Saint Pint. We're open from eight.
Do karczmy o ósmej. O nie. Jan Ptaszek, okej, po lewej.
You are unbelievable.
Dobra, wszystko jasne. Ej, mega podobny, dobra, czyli oni powstawiali ich po prostu.
Hey.
I said a small one.
There's no small ones left. They're all gone.
Kurwa, tam jest z litr chyba, nie? Takie ciemne piwko.
Cheers.
Super. Ej, lubicie ciemne piwko? Dajcie znać w komentarzu. Zdróweczko.
Mm. Mm.
All right, mate, take it easy. We're here to visit monuments, not the morgue.
A w ogóle nie, nie wiem, nie pamiętam za bardzo, bo grałem dawno w Kingdom Come, ale chyba Jan Ptaszek miał swoją łaźnię, a jak nie miał, to mogliśmy w sumie tak stwierdzić, bo przysiadywał tam non-stop. Taki typowy Valentino z Goticzka. Bawi dameczek. <laughs>
We've been wandering around this city for twenty-eight minutes. We deserve a treat.
Jak będzie za długo coś tutaj, to sobie przewinę po prostu.
And don't tell me you've come here to visit monuments.
Yes, we have. Why else would we have come here?
Mm.
Nie, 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 ja tam nic nie robię, jak coś, spokojnie.
Since when does a friend's trip to Kuttenberg mean actual sightseeing?
Zacieram ręce tylko, zacieram ręce.
I thought we were here for a bender.
Oh, come on, Luke, we're not nineteen anymore.
Nie mam już dziewiętnaście lat, dobra, czyli tak jak, taki kontraścik będzie
What really think this is down here?
From the pub.
trochę, czyli sztywniutki Henryczek i Ptaszek, no już taki elastyczniejszy bardziej.
Look, Tom, what we'll do is we'll charge the phone up, we'll get up some great footage of Kuttenberg on YouTube. We'll sit here, nurse a couple of cold ones, stay in the pub.
Te wyobrażenia.
Everybody wins. What do you think?
You know, you know what? You're right, actually. We should have just stayed in the airport bar, smashing Pilsners and watching the city.
Dobra, ale lecimy dalej może, co?
Go to local taverns are
Imprezka, okej.
But dancing with the demon was a very popular hobby among medieval folk. In a tavern called the
W gospodzie zwanej dziurą.
O, i humorystycznego akcentu będzie pewnie no, wpyte, wpyte.
You don't even need a living companion to drink with someone. Just approach the most loyal regular around. You go! Beer and a rag, please.
Okej. Śmiesznie.
Now, is that something you can do in today's world?
No właśnie, bo co? Jeśli chodzi o karczmę, tak sobie zerkamy, yy, dobra, może to będzie jakaś dekoracyjna sprawa, a może i nie. Ciekawe, to taka luźna nadinterpretacja. Może będzie jakiś yy, sezon na rzucanie w szkieletora, yy, bo kości już pewnie będą wdrożone, natomiast ciekawe, czy jeszcze jakaś minigierka do tego dąży, czy będzie. No zobaczymy.
Getting plastered in a bathhouse till the sunrise, just like Henry.
<laughs> I stypa. <laughs> Dosyć stypy, lecimy dalej. <laughs> Okej. Okay. Pięknie to zrobili. A muszę przyznać, że zarąbiście to zrobili, że te przejścia, one są takie przedstawiające, jak praktycznie przenieśli no, ten historyczny Kuttenberg do gry. To jest piękne.
Whole building.
Here, have a proper look.
I przedstawiają jeszcze w taki sposób. No, jeden do jeden.
Oh, shit.
Prawie, ale... O, no, prawie jak jeden do jeden.
I wonder what was going on around here in the Middle Ages.
Żeby to pasowało do level designu.
Medieval carnage, like a big gladiator stadium, people jumping on rooftops, throwing apples down. Yeah.
Gladiators.
Lecimy dalej. Gladiatorzy.
You know, naked Greeks running round and round the square.
U Javiru. Kolejna karczma? O, i ten już zawinął.
Selfie time.
Selfie.
Oi, we agreed. No phones.
A no ta. Dzień bez telefonu. O kurde, ciężko by wytrzymać.
There's a place I really want to see, the Italian court, but I've got absolutely no idea where it is.
I teraz szukają.
Don't look at me, you know you're gonna get better directions from a local pigeon.
No dobra. Troszkę przystanków było.
All right, what about this fella then?
Oho. Ej, czekaj, czekaj, czy co on to miał?
After you.
Ej, przez chwilę myślałem, że jakiś komiks w ogóle z Gotuczka, ale to dobra, nieważne, nieważne. Tam jest Kingdom Come. Ej, to jest deweloper generalnie. Kojarzę gdzieś z jakichś występów.
Sorry, mate, excuse me. Um, me and my friend are looking for a place called
Nie pamiętam imienia i nazwiska, ale kojarzę gościa.
the Italian Court.
Charakterystyczna broda.
Do you know where that is? So, sorry, is, is it that way?
Tom, I don't think he understands. Uh, hello, Italian court.
Okej.
Is it that way?
On krę krępuje się? Czy... A nie, to jest zagrane, dobra. Wyrąbane w nich ma.
Oh man, do you understand English, Czech, French, Egyptian?
Digga, Entschuldigung, ich verstehe echt kein Wort von dem.
Excuse me, sorry to interrupt.
A nie, niemiecki.
Um, we're looking for the Italian courts.
Entschuldigung.
Do you know?
Tamhle tudy, tamhle tudy. Jo, čau.
Okay, thank you.
Jest taki przekrój narodowości, że...
Uh, I, I don't think you understand a word you said.
A okej, okay, że coś lokalizacyjnie będzie to tak uniwersalne dla wszystkich?
Blue is off and
Co to, co to było?
sent us in the wrong direction. Let's go up here.
Let's see that mighty palace.
Dobra, pałacyk.
Yeah, totally.
Wiochy, spoko. Trochę się zagubili, potrzebowali wsparcia.
You know, it. Uh, vamonos!
Dobra, pokazówa, spoko, coś więcej?
Is attracted by all sorts of travelers, not only Czechs and Germans, even a few unforgettable Italians.
Aha, ten zawinął, ten został z tym. Oho.
Ma che diavolo, come cazzo vi permettete? Eh?
Ah, there you are.
A, że i też po włosku, tak? Bodajże też, że tak też ekspresja jakaś i też lokalizację chcą pod- przedstawić. Spoko w sumie. Gdzie twój przyjaciel?
Your friend.
Oho.
How was your Italian job?
Piss off.
<laughs> Włoska robótka.
Uh, well, according to Senor Caponi, this should be it.
The Italian court. The centerpiece of Kuttenberg's wealth, where all the miners' effort ended.
Pokażcie, jak będzie w gierce, ciekawe. Ło! Ło, fajno.
The central bank of the kings where enormous
Bo y, trzeba y, przypomnieć, że to będzie na tym samym silniczku, tak? Y, więc y, raczej takich y, rewolucji nie będziemy mieli, natomiast y, fajnie, że już jakby te lekcje odrobili z poprzedniej części i zupgrade'ują. Te tekstury pewnie może będą jeszcze bardziej rozszerzone, y, światło lepsze, y, natomiast no nie będzie rewolucji, ale, ale tak robi wrażenie, robi wrażenie.
amounts of silver have been stored. But with big piles of coin
Myślę, że Myślę, że mogę śmiało stwierdzić, że w Kingdom Come Deliverance Noc to jest obłędna. Jest, jest jedną z top.
comes unwanted attention.
Okej, to już gdzieś tam było chyba. Lecimy dalej. Oho. Jest pan Jan. Ej, on jest jeden do jeden. Dobra. Ej, poczekaj, czekaj, czekaj. Uuu. Okej, po lewej mamy taki dłuższy, no wybaczcie, nie, nie, nie kojarzę, jakiś pałac, może coś ten teges. Kościół na wprost, Z, zerknijmy wzgórze jakby, ten zejście, dobra. I ciach. Okej, no, no różni się, wiadomo, no, <laughs> kilkaset, kilkaset y, lat minęło, nie? Ale, ale to są tak jakby podwaliny, można by rzec. Kościół jest, nie? Ale i tak jest prze, przewybornie, przewybornie.
So now, bathhouse. I think we should ask someone about the bathhouse.
<laughs> Co za gość.
I haven't seen any. Have you?
Luke, we're not going to a bathhouse, all right?
Nie idziemy do łaźni.
It's not fourteen oh three anymore.
A, już chciałem przewinąć, ale okej.
Tom, we're in a medieval city. Of course we're Into a bathhouse, and I'm not leaving until we find one.
Zastanawiam się, jak ja teraz mam zatytułować ten film w sumie.
I feel like I'm with my kid nephew who's having a strop because he can't have his fourteenth ice cream.
Well, this nephew was promised roller coasters and
Okej.
Well, all right.
Nawijają coś. Aha. Jakaś laseczka. Dobra, już wiadomo. Zawiesił wzrok.
Screw the bathhouse.
Wzrok. Okej. Chrzanić. Okej. <laughs> Okay. Umcy, umcy, barabara.
Uh, Luke, I think we should be going, yeah?
Czemu?
Come on, mate, let's go and find that bathhouse, yeah?
A, papa, zobacz. A on do niego coś tam, okej, wypikali niby. Mogli wypikać bardziej, lepiej to by wybrzmiało i tam stary <laughs> idzie. Stary albo mąż sobie. <laughs> Jaki spodenkę, kurde, z kuszą jakąś taką lekutką, nie? No, z tą kuszą to se pan może. <laughs> Ale to jest taki też inspiracji pewnie też coś do, z, z Jaskry mamy do czynienia, nie? Gdzieś też Jas, Jasker gdzieś tam też taki bardziej właśnie przybliżony. Nie uciekają. Ten się bawi świetnie, ten nie. Wow!
A couple of lads just fled the city.
Tak promują tą kuszkę nawet. To ciekawe, właśnie zastanawiam się, bo tam będzie kusza w tej grze. Yy, yy, I czekajcie, jakaś broń palna jeszcze miała być, tylko że ona będzie bardzo taka wyważona. Yy, co mam na myśli, to to, że yy, no, nie będziemy mieli typowej jakiejś broni. Ona taka będzie na raczej proch, pewnie wiadomo, i będzie bardzo ciężka w obsłudze. Więc okej, obrażenia niesamowite, praktycznie pewnie śmiertelne będą, ale no pewnie załadowanie tego to będzie mega, mega długie. Więc no spoko, wybalansowane, tak jak powinno być.
They were supposed to report to my camp for combat training.
Ah. God damn it, you wouldn't be quiet at your own bloody funeral, would you?
I waleczka.
Just doing an odd trip wasn't enough.
Wa- muszę przyznać, waleczka jest właśnie kontrowersyjna, bo niektórzy mówią, jedni, o, jeden obóz mówi, że to jest waleczka, która no pozostaje wiele do życzenia. Drugi obóz mówi, że no tak powinno być, w sumie spoko. Wiadomo, no może jeszcze trzeci obóz powie, że w ogóle to nie oddaje imersji, nie jest realistyczna ta walka. Ja jestem z tego drugiego bardziej obozu, że to jest spoczko jednak waleczka, coś nowego, fajne, że można sobie się nauczyć czegoś przede wszystkim i spędzić przede wszystkim, bo powiem wam tak, na treningu trzeba jednak posiedzieć trochę, tak? I o to w tym chodzi.
że trzeba popatrzeć sobie na, wiadomo, ona będzie okrojona z tego, co widzieliśmy, ale w jedynce no trochę trzeba spędzić jednak na arence, trochę trzeba posiedzieć yy, i pomachać tym kursorem niby, nie? No ale jednak yy, czuć naprawdę tą ciężkość tej broni, fajnie można sobie tutaj pozamieniać trochę tych broni, topór, jest długi miecz, jest tarcza, można sobie yy, dużo, dużo yy, urozmaicić tej waleczki. No i te perfekcyjne bloki, kontrataki jakieś, no to jest, to jest spokój, tak powinno być, nie wiem po co takie oburzenie. Ja jestem właśnie ten team, żeby nawet nie degradować, nie downgrade'ować tego systemu walki.
You just got to keep on provoking me.
Oh, I'm sorry, old man, but it was your idea to do this city trip in the first place, so you can excuse me, kiss my ass, and leave me alone.
O, myślałem, że w dupę dostał. <laughs> No i dobra, no. <laughs> Nie no kurde. Kolekcjonerka jest za tysiąc chyba trzysta złotych, tak? Albo tysiąc. Nie wiem, czy się nawet, nawet nie wiem, czy ze Stalkerem się nie pomyliła, albo <laughs> nawet z Goticzkiem, nie wiem, ale coś okolice tego i fajny asortymencik ma. Fajny asortymencik ma. No kurde, no wiadomo, no czekamy, czekamy.